Prosiłbym. Uuu. Uuu. Może faktycznie w jego game? Nie. Uuu, hold the line? Nie z tymi temami. Pakiet? O, lolo game. I mean, ten AP game. O, tu były... Kurwa, vibe. Nie zauważyłem. Za długo się zastanawiałem. A. Może bym wziąć hold the line tutaj. Hold the line jest spoko. Aczkolwiek, I guess musiałem zastanowić wtedy TG. Lol. Nie że nie będziemy mieć Reforge'nego Glove'a przed Carouselem. No, chyba zrobię tak, no. Okay, tier. Jest lepszy. Szkoda trochę, że nie stawiałem od początku, nie zdążyłem wstawić undergroundu, mógłbym chyba drugi hajścik zrobić.
I won't miss. You're not.
Może się zastanawiam nad tym, kiedy gra jest sypia. No, położyłem się spać o północy, wstałem o 6 jakoś. Może o 5:30. Chciałem szybko dzisiaj odpalić streama wcześniej, bo zaraz będę musiał spadać, więc
I am out of patience.
chciałem z ranka postreamować trochę dzisiaj.
Ostatnio była debata, jeśli chodzi o to, czy co jest lepsze z tych dwóch i doszliśmy do wniosku, że 8 Oxfordów jest lepsze.
I am out of patience.
Od 6 rano, co potem robisz? A umówiony jestem. Podobno kobiety muszą spać 10 godzin. Nie wiem, akurat dziwne, bo ja też zazwyczaj śpię 8. W sensie po prostu mam tak, że ja zazwyczaj się nie budzę, dopóki nie prześpię 8 godzin. Akurat dzisiaj sobie nastawiłem budzik, więc jakoś mi się udało. Ale zazwyczaj się nie budzę przed 8 godzinami, no. Trafiłem dobrym lazerem. A, czyli high roll po prostu. Myślałem, że dobrze zagrałem. Sadni. <laughs> To wszystko high roll.
You'll see more with your eyes closed.
Przejebane to życie.
Let's see all the colors.
Metal is harder than flesh.
I am a freak. O, good lose, nice.
I got this.
Ja tu chciałem zeslamować, bo jakby to jest spoko slam w tempo. Daje mi bardzo dużo tutaj tempa, aktywuje mi augment. Wydaje mi się, że trzymanie tych itemów tutaj nie jest dobre. A z Shojinem mogę równie dobrze skorzystać. W sensie no, raczej nie będę grał Zoe, skoro slamowałem Shojina, będę grał albo, nie wiem, LeBlanc do końca, jak będę miał na trójkę, co jest mało prawdopodobne, albo ewentualnie spivotuję w Spellslingerów.
W talię, co jest trochę sus, bo mam Foster Growth, ale też mogę grać Sorakę z Shojinem. Wydaje mi się, że jakby w tym spocie dużo więcej value dostaję ze slamowania Shojina tutaj, wiedząc, że na przykład to nie będzie biznes Sorakę, niż trzymaniem tych itemów i dostaniem blue buffa. Bo jednak bardzo dużo mi daje tempa tutaj. Tam był? Nie wiem, czy nie chcę Roda tutaj wziąć. No, chyba wolę tu Roda wziąć. Nie muszę tutaj slamować.
I'll see this through.
Siema Seweko, witam. Ej, moje eko w tej gierce jest piękne. Czy jakbym teraz wygrał walkę? O Boż, ale by było dobrze. I think I need. Ej, w ogóle jakie są dice'y w gadżetiny? Dobre? W tym buildzie? Dobre są procenty? To coś admina? Jest jakiś chyba attack speed? Tak, za 5 sekund dla drużynki. Dobra, to jest tak do... O nie, wait. Wygrajcie to, proszę. Dobra, nice. Jest tak dobry spot. I think I need help.
My place is at the top.
Uuu. Rodów. To nie zagrało? Ja nie zagrałem dobrze. <laughs> Nie no, dużo rzeczy w sobie nie zagrało.
This work isn't for amateurs.
'Cause I'm I think. Jeszcze nie powinna być czapka, po prostu. Boże, ten spot jest kosmiczny. O lol, ja to sobie wchodzę naturalnie w... Powiedzmy? Ze streakiem utrzymanym? Good. Chilling. Temki będą spoko z tym augmentem, I guess.
I will use you well.
I know the way.
I am in control.
I know the way.
I am in control. I am patience.
Co robisz w wolnym czasie poza innymi grami? Mało w sumie rzeczy robię w wolnym czasie poza innymi grami. To trochę mój problem. Nie mam zbyt dobrej odskoczni niestety. Nie chciałbyś trochę pograć? W sumie chciałbym. Spoko są szaszki. Ostatnio dużo Bartosza oglądam. Jak sobie gra w szachy. Jakoś podoba mi się ten content ogólnie. Kiedyś grałem dużo, potem przestałem. Jeszcze kiedyś jak nie było boomu na szachy, jeszcze nie było Bartosza w ogóle, to byłem jakby... Ja generalnie zawsze lubiłem takie rzeczy, nie wiem, niszowe. Zawsze byłem taki trochę hipsterem, nie? Wiecie o co chodzi, że lubiłem sobie coś takiego znaleźć, takiego swojego, co dużo osób nie, jakby, nie też, żeby miał coś takiego, wiesz, to takie trochę hipsterskie, nie? Ale i właśnie wtedy właśnie pamiętam, że oglądałem Mariancella na YouTubie, jeszcze jak miał 5000 subskrypcji, nie wiem, ile ma teraz, w sumie nie mam pojęcia. I grałem sobie w szaszki, nie? I to było takie fajne coś, no, co sobie robiłem. A potem sobie przestałem, jak zacząłem grać w TFT więcej. Mariancello z takim bisem. Dodaj się kontrwasonowo Bartosza? Nie no, Bartosz teraz ma totalny renesans. Zajebiście się go ogląda.
What a treat.
Renesans Bartosza jest, no. Czy chcę przerzucić itemy na Cho'Gatha? Chyba chcę, jak będę trafiał na trójkę, co? No to na szachy masz trenera? Że kogo? Cho'Gath to tier ile jednostka? Kurde, nie wiem, stary. No, wydaje mi się, że coaching Bruce'a powoli się już... Piszesz kiedy i ogarniamy. Ale kurde, nie wiem, czy ja tak... Można zrobić coś, no. Można nie wiem, coś porobić, ale... Może jakby był jakiś turniej, tak jak kiedyś był. O, jakby był taki, jak kiedyś robili, to chyba Kezman grał, czy ktoś jeszcze od nas z TFT. Coś takiego by było spoko, bo jakby był taki turniej, to bym nawet pograł trochę więcej w szachy, no. A, że o to chodzi, dobra. <laughs> Myślałem, że chodzi ci czy S tier, czy ile tier. Ale chyba przerzucę tej temy z Eko na Cho'Gatha, jak go trafię. Nie wiem w ogóle, jak będzie wyglądał jeszcze mój board.
Dragon's breath it is.
Time to make an appearance.
Nothing can hold me back.
Zrobię na razie coś takiego. Ale ja nie wiem, coś ten... Bartosz mówił coś, że teraz jakiś turniej robi, czy coś. Jaki on robi teraz turniej? Czy ja coś... Coś gada ostatnio. No ja bym z chęcią na coś takiego poszedł. Tylko nie wiem, czy ja nie mam za małych zasięgów, nie? Jednak. Giga dziwnie wygląda mój board jak na piąty stage. Ale to mnie działa. <laughs> Nie wiem, czy powinienem to donkey rollować, czy jak? Powinienem w sumie zrobić na pewno. Winnable? Aczkolwiek boję się trochę tego kielicha.
Time to start some trouble.
Może powinienem poczekać? Kurczę, nie wiem. Czy ja mogę tu wejść w dziewiąty? O nie. Czym Spellgate? No jak masz jakiegoś Hearta i Cresta?
I am done with talking.
Riski to jest, no riski, giga riski, ale jakby nie wiem. Dosłownie każdy w tym lobby gra te same unity. Nie chcę tu rolować w sumie za bardzo. Dobrze, że trafiłem tego Cho'Gatha, on mi bardzo dużo daje z tym Woodlandem. On mi tu gierkę robi totalnie. Dwa mana Rivy na 50% w tym lobby, to jakby. Hej szefie, witam, witam. Dobry. Jak jesteś dobry, miałbyś stompować? Tylko że ja nie jestem dobry, ja nigdy nie grałem w szachy profesjonalnie. Ja mam, nie wiem, wydaje mi się, że kiedyś jak grałem, to grałem na poziomie 1000 może. Z 4 lata temu. I to było takie for fun. Czy ja mogę stakować jedną? Chyba muszę. Shorgin jest pogisowy strasznie.
I know the way.
O, Indy jest.
Bringing you the most accurate weather.
I know the way.
Time to start some trouble.
Pa, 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 pa. No, mogę już to zrobić. To będę grał, ale później. Muszę hitnąć najpierw to i to i to. Living in the real world. To by było najlepsze, szkoda.
I know the way.
Never hurts to be prepared.
This is my path.
Embrace your fear.
Całkiem capped jestem, co? Aha. D-Claw, MFK. Damage. Mama.
Just fools.
Kurczę, nie wiem. Czy to jest silniejsze? Teraz mogę zrobić tak. Że wygram 50-50. Ale lucky.
Just fools. This is my path.
Kurde, najważniejsze, żebym trafił tą maneczkę. Żebym się mógł odblokować.
Nie ma Aneczki, no. Halo, Aneczka? <laughs> Skipnięta została? Nie no, no way, nie skipnąłem Aneczki. Skipnąłem Aneczkę, serio? A, i czemu ty bierzesz zawsze tą Aneczkę, no? A, to ja o Janie to nawet zapomniałem. Jebać Janę, swoje Aneczki. Dobra, sadgi, sadgi, papa Aneczko. Wolę dwa fidle wrzucać niż Aneczkę jeden jednak. Nie, nie ma co rzucać, sadgi. Ja co jak to jest to? To miałem chyba to jest silniejsze. No przecież postawiłem Jaxa, halo. O, wygrałem. O, nice. Uff. Nie ma źle.